Z czym do Was dzisiaj przychodzę? Ano przychodzę do Was z resztkami choroby, która nie chce udostępnić, tak, która się nie chce udostępnić.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku u mnie Marga Beauty 60+. Ja jestem Marga i jestem 60+, a dokładnie w sierpniu będę 65+. No i prowadzę ten kanał dla pań i nie tylko w eleganckim wieku, około mojego wieku, ale młode dziewczyny jak najbardziej są tutaj mile widziane. Na pewno znajdzie ktoś na tematy kosmetyczne i make-upowe dla siebie coś. Tak dobrze o sobie myślę, moi drodzy. Z czym do Was dzisiaj przychodzę? Ano przychodzę do Was z resztkami choroby, która nie chce udostępnić, tak, która się nie chce udostępnić, która nie chce ustąpić. I tak wiecie, mam takie wahania. Ach, w sobotę wstałam, mówię, no kurczę, ja to teraz tak się czuję, że mówię do męża, wiesz, mówię, to ja pojadę sama do lekarza, no bo trzeba było obejrzeć te pooperacyjne tam szwy, pozdejmować. A kochani, w niedzielę już byłam taka, że ten w poniedziałek też nie byłam w najwyższej formie, a we wtorek mąż pojechał w rezultacie ze mną i żeby mi te szwy zdjął i tak dalej, nie? Także dziwna to jest, dziwne samopoczucie. Ja przez ostatnie lata, to ostatnie, nie licząc poprzedniego przeziębienia w zeszłym roku, byłam około 5 lat, 4, nie byłam przeziębiona w ogóle. Także dla mnie to jest novum <laughs> teraz praktycznie i nie wiem, śmiać się czy płakać, czy będę jakieś miała <clears throat> no, immunitet, <laughs> system immunologiczny wzmocniony później może, bo teraz to właśnie ta operacja, no i mąż przyniósł ze szpitala. <clears throat> Gdyby tak nie siedzieć tam godzinami, to pewnie by nic nie przyniósł, bo no i tak wiecie, tak jak to Niemcy mówią, czuję się jak łyk wody na zakręcie. O, dokładnie. Kochani moi, z czym no dzisiaj przyszłam? Przyszłam do Was z testem, bo patrzcie, wiecie co, pocę się jak szczur. My mamy dosyć ciepło na zewnątrz, około 25-6 stopni i mają przyjść upały już pod koniec tygodnia. Więc przyjdę do Was przyszłam do Was, nie przyjdę do Was, przyszłam do Was z testem, moi drodzy, a taki znalazłam, nie? Bo zawsze tam wkładają perfumki, nie perfumki, jakieś takie cuda niewidka, tylko że to jest bajgę. To będzie Czy on będzie jasny, to ja nie wiem. Jak on będzie na mojej twarzy wyglądał, sami się przekonamy. Na twarzy mam oczywiście pariens, pod oczami również, brwi niezrobione, bo wiadomo, i teraz <clears throat> słyszałam, że w Polsce to można kupić próbkę. No tu niestety, albo masz kasę, albo nie masz. Powiem wam, że on jest straszliwie ciemny. Ma taki kolor rozetny jeszcze w poprzek, także żeby go można było rozwinąć i sobie nabrać, moi drodzy, na taki luźnowaty pędzelek. Takim mnie się najlepiej nakłada. O, dobra, nałożę. O Boże, ale brązy, ale ciemne. To będą wyglądać. No ale sprawdzimy, co nam tam. Więcej nie będę brała. Przejadę na dół. Więcej brać nie będę, moi drodzy. Będzie siebie głupi, ale bajgon wiedziałam, że będzie ciemny, ale że aż tak? O, tego nie wiedziałam. Tego nie wiedziałam. No i mówię, starcza odrobinka, czy on kryje? Setak? Setak? O, zaraz sprawdzimy, moi drodzy, to to takie coś, taki brąz na twarzy, to już jest, wiecie, szczyt opalenia u mnie. Szczyt. Byłby. Nie? Fajne, że chodziłam, ale to, no mówię, to wtedy to były 80. lata. <clears throat> I chodziłam razem z siostrą regularnie na solarium, więc taki efekt to ja miałam, kochani, po 3 miesiącach. Widzę, że on jest zastygający chyba. Nie chyba to się ten... Tak chyba. Wiecie co się chyba? Menda na jajach. Tak mi kiedyś powiedzieli. Ja mówię, no chyba to się menda na jajach. Tak. Albo chyba, albo nie chyba. Troszeczkę się jednak odsunę, żeby was tu zaopatrzyć w resztę mojego. No? Jeszcze taką bluzkę sobie wziąłem z dekoltem. Wow. Po prostu rewelka, no. Takiej czarnej to ja się mówię. 3 miesiące w solarium, dzień w dzień. No wchodzi gdzie tylko się... A widzieliście, że ja go niewiele nałożyłam. Naprawdę odrobinkę. Ale nie wygląda dobrze. Nie wygląda dobrze. Przypudruję go jasnym pudrem, żeby się rozjaśnił trochę. Nie? Czy w tu w lustrze jestem... A w tym lusterku powiększającym to murzyn jakiś jestem, nie? A na monitorze tak jak w tym lustrze. Także Ja mu się dokładnie tu przyjrzę, kochanie. Coś z tym zrobić. No rozłożył się jak rozłożył. Kolor ma jaki ma. <clears throat> Tu jeszcze, ojejku, patrzcie jak ściemnia. Tu jeszcze, kochani, raz spróbuję troszeczkę, odrobinkę, żeby to zakryć. O, wygląda jako tekstura, jako na skórze, to przy dobrym uklepaniu gąbeczką, to on wygląda całkiem przyzwoicie, nie? Tylko mówię, tu gdzie by takie głębsze mam zmarszczki, no to on, moi drodzy, wchodzi, nie? I teraz poszukam jakiegoś jasnego kremu. Mam, bingo. On jest jasny. On jest bardzo jasny. Gile jeszcze wyłażą, znaczy gile nie. Właściwie to jest jakieś dziwne to przeziębienie. Bo nie gile, to gdzieś się dzieje w górnych drogach oddechowych, ale nie, mimo że mówię przez nos, to ja stricte kataru właściwie tu nie miałam. Także kupiłam sobie, kochani, słuchawki. Kupiłam sobie takie małe słuchawki do słuchania mnie, nie mnie, do telewizora słuchałam słuchawki. Żeby, wiecie, <clears throat> jak ja siedzę jeszcze i oglądam nie raz, nie dwa, to mój mąż idzie już spać. A ja jeszcze sobie siedzę i oglądam film jakiś, czy jakaś seria jakaś, to wiecie, to już w ogóle, nie? Wiecie, jak to jest z serialem. <laughs> Ja to z tych, co to wiecie, siedzą do końca. Nie? Ja z tych jestem. No i ten. No i kupiłam sobie słuchawki, żeby po prostu nie było głośniej. My mamy taki system kino, naprawdę taki, no jak w kinie się siedzi, naprawdę. Naprawdę, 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 tak. I to się, wiecie, dudni po całej chałupie, a że my nie mamy ścian działowych, ani nic z tego, wszystko jest otwarte, to w tej sypialni jest na parterze, to w tej sypialni, moi drodzy, wszystko słychać, nie? Ja zawsze jak mąż wychodzi, albo czasem się, że ja idę wcześniej spać, nie? To ściszam do tyle, ile mogę ściszyć, przeskakuję na inne ustawienia, a później jak on zaśnie, no to robię głośniej, nie? No i tak to, o Jezu, i tak to ze mną to wygląda. No i mówię, kupię ze słuchawki.
To ja będę w tych słuchawkach siedziała i sobie dam na tyle głośno, bo nieraz dialogów nie rozumiem, nie? To sobie będę miała na tyle głośno, kochani, że sobie po prostu będę wszystko słyszeć, a mężowi czy sąsiadom też, bo pewnie też podsłuchują. Słuchajcie, ten puder to jest obłęd, obłęd w ciapki. Ja mam tak chwili gębę jak szesnastka. Siedzę tu, kochani, i pocę się jak szczur. Jak autentyczny szczur. Ze słabości. Bardziej ze słabości, aniżeli, moi drodzy, z tego, że tu jest gorąco, nie? Jest włączony wiatrak. I nie jest strasznie gorąco, ja tylko. Przeszłam te parę metrów z samochodu do lekarza we wtorek, to lało się ze mnie. Choć na dworzu jest bardzo przyjemna, bardzo miła pogoda. Powiem wam, że mnie się bardzo ta pogoda podoba. To jest taka moja pogoda. 25-26 stopni, wiatr i ten, a ja jak szczur. Od samego myślenia już, moi drodzy, mi pot wypływa. Tak jak teraz czuję, że wszystko jest mokre, dlatego założyłam opaskę i nie będę się tutaj więcej bawić. Troszeczkę rozprowadzę parięsa, bo plaster. Dobra. A zatem, co by tu, jakby wam tu powiedzieć, filmik nie jest długi, mamy 13:37. Jak teraz się popatrzałam na ten zegarek. Skończyliśmy nakładanie i pudrowanie, moi drodzy, mojej twarzy. Podkładem Lancôme. Wywaliłam go. O Jezus Maria, się obabrałam. <laughs> Podkładem Lancôme Wear. Napiszę wam jakim. Niech on idzie z powrotem tam do tych śmieci. Gdzie to nie są śmieci, śmieci, to są, wiecie, o takie papiórki i tego typu rzeczy. Nie? Powiem wam, że wygląda to całkiem nieźle. Okej, ale powiem wam, że robię ten test po to, żeby wiedzieć, że w jakiej sytuacji jest spocone, czy na zewnątrz pada. W trudnych sytuacjach go po prostu życiowych, <coughs> przepraszam bardzo, testuję, kochani. A zatem, co wam będę dużo tutaj nawijać? Mamy godzinę 13:33.
I przyjdę do Was wieczorem, opowiem Wam, jak się sprawował ten podkład noszony na co dzień w domu i tak dalej. A zatem, kochani, 23:48, czyli za 8, 8, tak, północ, moi drodzy. 9, 10 godzin, teraz nie pamiętam o drugiej czy o trzeciej, w każdym razie napiszę Wam w filmiku o ile godzin. Długo godzin terminowy w każdym bądź razie jest ten test tego podkładu i podejdziemy sobie do tej sprawy. Czekajcie. Nie tu. O tu. Podejdziemy sobie, moi drodzy, jak to wszystko u mnie teraz wygląda ten podkład. Co wam mogę powiedzieć? Że dobrze wygląda. Nawet na czole dobrze wygląda. Tu się trochę rozmazałam tą szminką i teraz gdzieś na buzi się złapałam, nawet nie widać gdzie. Obtarłam coś, czy co, później o jednej. Nie ruszaj gęby. Powiem wam, że nie jestem specjalnie wyświecona, kochani. Także, może się odsunę, tak. Także spokojnie, nie? No tu macie blisko, widać blisko, zrobię ciemniej. Ciemniej. 3,5 przysłonę i widać jest wszystko naprawdę w ogromnym porządku. No mówię, nawet nie jestem wyświecona. No ale weźmiemy ręczniczek i za pomocą ręczniczka tu nie ma czego odciskać. Powiem naprawdę powiem wam tyle, że ten, kochani, podkład jest naprawdę bardzo dobry. Nie wiem, ile on kosztuje, zaraz zajrzę, ale jakby czy mi kiedyś zabrakło, czy coś, to na pewno kupię go. Albo będę chciała coś nowego, albo ten, no w każdym razie bardzo porządny podkład, współpracujący razem z Bingo. Rozjaśnił się, jakby dopasował do twarzy, nie wygląda już tak ciemno, no to przez właśnie to Bingo <laughs> chyba tak rozjaśniłam. W każdym bądź razie bardzo polecam i pół złego słowa na ten podkład nie powiem, moi drodzy. Ach, tu mam moje paczałki. Aha.
A zatem, moi drodzy, znowu zapomniałam wyłączyć mikrofonu, ale na szczęście mam dwie baterie do niego i każda jest ładowalna. Zaraz go wyłączę. Pamiętać, pamiętać, pamiętać. No i co? Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ten mój test podkładu. Mam nadzieję, że coś dla siebie z tego filmiku też wzięliście. Dziękuję Wam bardzo z całego serca za Waszą obecność tutaj przy mnie. Tak, bo pomadka się zjadła, ale nie do końca. <laughs> Tak wygląda ta pomadka. Ten ja chyba wgryzłam. No więc jeszcze raz, najdrożsi, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że przychodzicie, dziękuję, że kciukacie. Życzę Wam z całego serca pogody ducha i dużo, dużo zdrowia. I co? Widzimy się już w następnym filmiku. Pa, pa! Mua. Mua.